Halo, cześć, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie z tej strony Dozo z odcinkiem The Binding of Isaac oczywiście. Muszę się pochwalić, zrobiłem wszystkie challenge, poza tymi zablokowanymi, których jeszcze nie odblokowaliśmy. I The Family Man. Ten challenge doprowadza mnie do szału. Polega on na tym, że mamy trzy familiary yy, i, i nimi musimy przejść do chyba katedry i pokonać Isaaca, yy, z tego co pamiętam. Także w ogóle koszmar jakiś. Oczywiście strzelać nie możemy, no, na tym cały challenge polega. Także trochę mi schodzi na tym challenge'u cholernym. Generalnie już się pojawił odcinek z niego na kanale, także nie chcę go puszczać znowu. Ale no, mówię, na czym polega challenge, gdyby ktoś nie pamiętał albo nie oglądał tamtego odcinka. A jeżeli nie oglądaliście, to zachęcam gorąco do przejrzenia playlisty z Isaaca. Link oczywiście znajdziecie w opisie. I tamten odcinek na pewno się znajduje. Jeżeli nie oglądaliście jakiegokolwiek innego, to też gorąco zachęcam do nadrobienia. A jeżeli jesteś nowy na kanale, to zostawienia subskrypcji, łapki w górę, komentarza. Możesz napisać na przykład, że śmierdzę, albo że mam brzydki głos. A mi i tak będzie bardzo miło z tego powodu. Naprawdę? No, także skoro uprzejmości mamy z głowy, to muszę się też pochwalić, że już nagrywałem ten odcinek. Generalnie wybrałem Apollyona dlatego, żeby zrobić boss rusha. Tylko że niestety w poprzednim podejściu się nie udało zrobić tego boss rusha, w tym sensie, że nie zdążyliśmy. No, ja nie zdążyłem, eee, bo się pobłądziliśmy po piętrach trochę za długo. O cholera, serio typie. A druga sprawa, że tak naprawdę nie miałem jak pokonać tego boss rusha, bo nie mieliśmy obra- nie miałem obrażeń. Miałem chyba sześć obrażeń bez żadnych modyfikacji i, coś, i, i, i tych rzeczy. Miałem tylko Head of Krampus zjedzone przez Voida. No ale Head of Krampus to sześć bossów to tak średnio by dawał radę. Także nagrywam jeszcze raz, żeby tam nie zamęczać was jakimiś głupimi runami nieudanymi. Bo też nie ma co, wydaje mi się, że przyjemniej się ogląda runy, w których coś się dzieje, a nie w których nic się nie dzieje, bo w tamten właśnie taki był. Nie było ani szalonych zwrotów akcji, ani moich wygłupów jakichś, więc stwierdziłem, rybka mordo, nagra się następny. Tylko czasowo się nie wyrobię, bo jest czternasta, a odcinek dzisiaj wlatuje o piętnastej, także gratulacje, Dozo. Wstałem w ogóle, poleniuchowałem trochę. O Jezu, zamiast nagrać odcinek, jeszcze health down, serio.
Także, także tak to wygląda, niestety, że odcinek może się nie pojawić na piętnastą, a jeżeli się pojawi, to nie będzie miał miniatury, co jest przekleństwem. Znaczy, no jak zdążymy zrobić boss rusha albo hasza, ale hasza raczej nie zdążymy przed piętnastą. Nie zdążę. Jezus, cały czas mówię my, bo wiecie, jak nagrywa, jak się nagrywa, to ja przynajmniej mam takie wrażenie, że muszę mówić w tej liczbie mnogiej. H P up. Zapominam o używaniu Voida. Jezus, jaki ja jestem ciamajda. Czekaj, czy my użyliśmy... Czy był tu treasure? Był tu treasure. Gdzie ja biegnę? Był tu treasure room. Nie użyłem Voida, kurde, na tym H P upie powinienem był. Ej, niedobrze. Nie jestem zadowolony z przebiegu jak na razie tego runa. Dobrze, że dostaliśmy damage z treasure roomu, z Voida, z pierwszego itemu. Bo ten item, który mieliśmy, tą czapeczkę głąba, raczej on, ona... Dobra, przelosujmy. Devil Room. Straciliśmy, więc nie ma co. E, wracając do tej czapeczki, to ona by raczej powodowała więcej problemów, aniżeli korzyści. E, jeżeli chodzi o całokształt runu. Okej, okej. Dobra, no to zróbmy to tradycyjnie. Czyli się wywalmy na głupi pysk. Dobra, ta skrzynia. Bring Pestilence. Okej. Ta mucha chyba nie wybucha, więc spoko. Zarąbiste są te, te trinkety. To jest jedna mucha na co pokój, która zabija praktycznie jednego przeciwnika za każdym razem. Także dopóki to nie jest jakiś boss albo jakiś turbo twardy przeciwnik, to, to ta mucha bardzo pomaga. No jeszcze dochodzi oczywiście kwestia tego, że przeciwników nie może być za dużo. No im więcej przeciwników, tym mniejsze znaczenie. E, Diplopia. Uuu, to bym chciał. To bym bardzo chciał. Przed Treasure Roomem. No. Jestem ciekaw, jakby to działało z Voidem. Czy by pomnażało przedmiot, zanim by się użył Void i przez to bym dostawał podwójną ilość statystyk, czy, czy raczej nie? To jest ciekawe. Bo jak ktoś nie wie, to ten spacebar, który mamy, powoduje taką rzecz, że... O, tu jest jeszcze kamyk. Że pochłaniamy dany przedmiot. Jeżeli jest to przedmiot pasywny, to dostajemy losowe statystyki. Jeżeli jest to przedmiot y, używalny przez spację, to wtedy jakby pochłaniamy ten item, nie dostajemy statystyk, ale dostajemy ten, ten spacebar item jakby w Voidzie i za każdym razem, kiedy użyjemy Voida, używamy też tego przedmiotu, który pochłonęliśmy.
No i tak to działa. Generalnie rzecz ujmując. Mam nadzieję, że nie dostanę od Bachora obrażeń. O, dobra, co ja robię, co ja robię, co ja... Poplątałem się aż. Głupi Bachor czerwony. Komunista pewnie. Jak czerwony. Dobra, zdech pies. Range up, niepotrzebny. A i tak dostałem range upa. A jeszcze speed upa dostałem. No dobra, to zobaczmy w takim razie, co jest w treasure roomie. I przejdźmy się jeszcze do tego pokoju na dole, bo tutaj mogą być książki. I jest to Reusable Soul Protection. No właśnie, i to by było fajne do pochłonięcia przez Voida. Um, tylko najpierw Treasure Room. No właśnie, i tak nie, pochł nie pochłonę, bo nie mam za bardzo ani pieniędzy. Dead Sea Scrolls. Eee, dlaczego, mamo? Dlaczego? To jest basement jedynka. Dobra, to przejdźmy się na basementa dwójkę. Zobaczymy, jaki będzie... Jaki będzie item w Devil Roomie, jeżeli nam się uda do niego dotrzeć. Jeżeli będzie słaby, to znowu przelosujemy gierkę. No bo kurde, no nie będziemy się trzepać z takimi gówniackimi przedmiotami, jak chcemy boss rusha zrobić. Jak robimy boss rusha, to potrzebujemy w miarę dobrych, nie wiem, co to robi. All Stats Up. Właśnie czułem, że coś fajnego. I fajnie, All Stats Up jak najbardziej na propsie. Co prawda nie jest to jakiś turbo duży All Stats Up, tak jak ma to... E... Nie, właśnie, to chyba działa dokładnie tak samo jak The Halo i... i Cricket's Head na damage. A raczej działa tak jak Halo, czyli dostajemy wszystkie statystyki plus jeszcze mnożnik obrażeń. Tyle, że akurat pomnożyło nam nic, bo dostaliśmy tylko połowę. To jest trochę przykre z tymi itemami, które mnożą, że się mnożą w taki głupi sposób, że nie zawsze się dostaje tak dużo, jakbyśmy chcieli. Wejdźmy od razu tutaj. Muszko, muszko, zaraź go. Pana monstro. Gdzie, panie, skaczesz? Panie Hopsiu, siu, Hopsiusiu, Hopsiuku. Panie Hopsiuku. Dobra, prawie się wwaliłem na jego strzały, ale tylko prawie. Robi wielką różnicę, gnoju przebrzydły. Czemu skaczesz w bok, chłopie? Dobra. Co nam da? Miłego, kolega. Okej. Okay. I bardzo nie okej. Jezus, jakie syfy.
Zastanawiam się nad, nad tym, tymi itemami tylko w sumie dlatego, że ja potem mogę altaru na nie użyć. Nie no, bez sensu, wezmę tylko Delirium. Użyjemy tego. Będziemy mieć kościane serce w zanadrzu, czyli jakiś tam poważniejszy H P up. Eee, a teraz wejdźmy do sklepu jeszcze. O, Bob's Brain był. Delirium się w Bob's Braina zamienił. To miłe z jego strony. Ej, nie ma nic ciekawego. Tylko Soul Heart. No i Piggy Bank mogę wziąć, niech będzie. Za siódemkę to aż szkoda nie brać. I do Curse Roomu, do Curse Roomu, do Curse Roomu. I w Curse Roomie dupa. Jak zwykle. Panie Mucho, możesz podziałać? Dziękuję. Okej, monetkę dostaliśmy za to, że się zraniliśmy. Która minuta? Piąta już, Jezus. Jak ten czas szybko leci. Okej, więcej monetek, spoko. Dobra, lecimy w dół. Piąta minuta to słaby czas jak na razie. Znowu nie wiem, ile mamy hapsa. Trochę mnie to boli, nie mówię, że nie. Z racji tego, że no, yy, chciałbym wiedzieć, ile mam hapsa. Przede wszystkim chciałbym wejść do Curse Roomu. A bez widocznego hapsa nie chcę tego robić, żeby nie stracić szansy na Devil Room. Tylko że i tak jest to trzydzieści cztery procent, więc chyba bym się nie zabijał o to aż tak. Eee. Dobra. Jakiś karcioszek, śmiecioszek. Nie jara mnie to zupełnie. Bob's Brain. Dobra, udało się. Treasure Room oczywiście nie po drodze. Serio, Tamasz? Nie, no ja mam bardzo dużo czasu generalnie, gro. Nic się nie przejmuj. Powinienem najpierw bossa zrobić. Jestem lebiega po prostu. Zabij go Delirium. Bardzo ładnie. No, zajmiesz się tym robaczkiem, dziękuję. Mordo.
O, tutaj trzeba te kupy rozwalić. One się wtedy muszyska przebrzydłe pozabijają. Albo i nie. Ale będą na hita, więc się opłaca. Halo of Flies. Nie, nie potrzebuję zupełnie. Znaczy potrzebuję, ale wolę co innego. Baterię bierzemy. Wejdźmy do tego Curse Roomu. Serio? Mordo, nie robi się tak. Śpieszy mi się, nie wolno tak robić. Jeszcze bomb nie mam, żeby wysadzić tutaj przejście. O, źle poszedłem. Trafi w bossa? Trafi. Nice. Dobra, przyzwoicie. Życia nie straciłem, ale Devil Rooma nie dostałem i jestem z tego powodu bardzo smutny. Ale możemy od razu na polecieć na Emperor. Emperor. A właśnie, przecież ja kościane serce miałem. Straciłem kościane serce. Niedobrze, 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 bardzo niedobrze. Nie podoba mi się ta, ta sprawa. O, jak fajnie. Ten delirium to jednak czasami się przydaje. Speed up. Co tu ciekawego? Serio nic. Ani gapia. Zatrważa mnie ta gra momentami. Zatrważa. Dzięki, panie Bob's Brain. Znowu zapomniałem, że mam Voida. Po co ja tego speed upa podniosłem? Jezus. Jestem głąb, głąbowaty nad wszystkie głąby po prostu. Dziesiąta minuta już prawie, a ja dopiero na drugich cavesach. Znaczy dopiero, no w sumie... W sumie nie taki zły ten czas. Ale no potrzebuję jakiegoś itemu, który da mi kopa jeszcze. E, gdzie, gdzie, gdzie? No dobra, w dół. O Jezu, zapędziłem się.
Dobra. Cokolwiek. Treasure. Szkoda, że grzybole tutaj są cholernie wytrzymałe grzybole. Dobra. Proszę ich straszyć. Fantastycznie. Panie Brimstone, dzień dobry, witam. Crickets, body, splash damage plus tears up, jak najbardziej. Splash damage jest przedmiotem bardzo fajnym. Tears up również. Znajdźmy jeszcze... O, proszę. Na dwa klucze. No dobra, zaryzykujmy. To zawsze książki mogą być. A do sklepu i tak mamy teraz klucz, ale niestety nie są to książki. Jest to przejście w dół ze skrzynki. To ciekawe. Znaczy z guzika. Ale na razie tego nie chcę. Na pewno skorzystamy później, jak sklep będzie bliżej tego pokoju. O, proszę wysadzić, bardzo ładnie. A niekoniecznie. Okej. Siema ziomy. Poziomy. Ziomy, poziomy. Damage up. Jest damage up, dobra, super. Soul Heart. Dobra, i na nic więcej mnie nie stać, więc spinkalamy stąd. Jeszcze Curse Room. Curse Room, Curse Room, Curse Room, Curse Re, Kere, Pere, Bere, Bere, Bere. Berkana, Companionship użyjmy. Eee, dobra. O, super. Chyba, że nic nie zrobił. Lockdown, fantastyczne. Fantastyczna piguła. Serio, dostałem? Z czego? Mordy. Nie ma, kurde bele Curse Roomu. Dwunasta minuta. Eee, no będzie trzeba się streścić, nie mówię, że nie. Na szczęście jesteśmy szybcy, więc po tych piętrach przemieszczamy się sprawnie bardzo. Tank Depths. Bombs are key. Tak średnio bym powiedział. Serio jeszcze nie zginąłeś? Mucha cię zaatakowała i w ogóle. Mordo. Mordo.
No. We are fast as fuck, boy. Można by powiedzieć po angielskiemu. Nice, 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 nice. Drugi klucz złoty, fantastycznie. Monetka, spoko. No nie ukrywam, nie jest najlepiej. Ani jeżeli chodzi o obrażenia, czy o ogólny nasz stan, ani też o czas, w jakim się znajdujemy. czternasta minuta. Serio, grid. Obrażenia mamy w sumie całkiem spoko. Tylko czy wystarczą na boss rusha? To jest pytanie. Jezu, prawie w kolce wszedłem. Dobra. Okej. Przerzuciło nas, ale przynajmniej treasure room. Pisz sobie. Pisz sobie, gro ze mnie. Fantastycznie. Dobra. Monstro dwa. Eee, no dobra, nie powinno być tak źle. Szanse na Devil Room niestety marne. No, tylko trzydzieści procent. Nie jest to zbyt przyjemna informacja, ale niestety jest ona prawdziwa. Jest to niestety fakt. Jeżeli nie stracę zdrowia, to jakieś szanse na ten Devil Room są. Ale czy go dostanę? Nie. Eee, no dobra. To lecimy w dół. Cinko, cinko, bardzo cinko widzę tego runa. Bardzo cinko.
Tears up. No spoko, no, tylko że damage, kurde, no. I życie przede wszystkim teraz w sumie. O tym zapomniałem, mam trzy serca tylko. Dobra, przebijmy się tutaj w międzyczasie. Jeszcze piętra teraz nie widzę, dobra. Gnoju, ty jaki szybki jesteś w ogóle, co jest? Mi się wyda- A, serce tutaj wyskoczyło, dobra, spoko. E, może niekoniecznie. Dobra, treasure room i shop, treasure room i shop. Musimy znaleźć, to na pewno. Jakby ten inkubus tak został przy mnie na zawsze. To by było spoko. Otwórzmy. Trader, dzień dobry, panie traderze. No, za monetkę, ty psi jajka. Serio, typiarze, mordy, mordy, mordule, mordy, mordule. Tutaj jakieś przejście jest, a i owszem. Tylko że wiedzie ono donikąd. Niestety. szesnaście minut, to nie jest źle, nie jest źle. Szansa na boss rusha jest, tylko że nie mam zdrowia. Obrażenia jako takie są. Ten Cricket's Body naprawdę przyspieszył to, czy powiększył moje obrażenia, czy ich zadawanie. Przyspieszył. Ale generalnie to cudów jeszcze nie ma. A gdzie jest treasure? Ja jestem ślepy? Ja pominąłem jakieś przejście? A i owszem, że pominąłem. Ty gnoju, no! Familiary gówna takie. Mm. Nie znoszę familiarów, po prostu nie znoszę. Serducho. pięćdziesiąt procent szans na osiemnaście. Devil Run. Świetnie, super. Fantastyczna impreza, mordo. No, super. No, fantastycznie, mordy. Ale jesteście za... A, ale, ale jesteście zabawy. A, wam się to udało. O, śmieszne. Gnoje. Jestem bardzo niezadowolony z, z przebiegu sytuacji dzisiejszego odcinka. Nie, nie, nie podoba mi się to. Na razie. Do usłyszenia. Dozo.